Mateusz \Big Boy \Borkowski pozuje bez na wczasach w Omanie, zdjęcia. Mateusz Big Boy Borkowski dał się poznać szerszej publiczności, biorąc udział w programie Gogglebox. Przed telewizorem. Sporą rozpoznawalność Mateuszowi zapewniła też imponująca metamorfoza. Borkowski w 3 lata schudł łącznie ponad 170 kg. Przeszedł operację zmniejszenia żołądka i systematycznie tracił kilogramy. Mężczyzna potraktował sprawę bardzo poważnie i zapewnił, że utrata wagi nie jest jedynie krótkim epizodem, a procesem, który będzie towarzyszył mu do końca życia. Zobacz, Mateusz Big Boy Borkowski schudł 170 kg. To zmiana trybu życia, która skończy się razem z twoją śmiercią. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Kilka tygodni temu Big Boy po raz pierwszy pokazał swoją partnerkę. Celebryta postanowił dłużej nie ukrywać swojej miłości i opublikował zdjęcie z niejaką Kingą. Para zadebiutowała też na szklanym ekranie. Mateusz i Kinga pojawili się w programie 99 Gra o Wszystko. Po intensywnym i pracowitym okresie zakochani zdecydowali się na ucieczkę z zimnej i szarej Polski. Destynacją okazał się słoneczny Oman, w którym para spędzi tegoroczne święta. Mateusz Big Boy Borkowski po raz pierwszy pochwalił się dziewczyną. Myślałem, że to jest taka głupia blondynka, foto. Borkowski uraczył obserwatorów wakacyjnymi fotografiami. Poza romantycznym zdjęciem z ukochaną, nie zabrakło też ujęcia z basenu, na którym Big Boy dumnie zaprezentował się bez koszulki. Internauci pozazdrościli Mateuszowi rajskich widoków, czego wyraz dali w komentarzach, składając przy okazji świąteczne życzenia. Jest szansa, że nie będę plułością z karpia. Święta 2022 napisał na Instagramie Borkowski. Zobaczcie serię świątecznych fotek Mateusza Big Boya Borkowskiego.